Wigilia, cała rodzina na głowie, dwanaście potraw do przygotowania, a Wy wciąż nie macie czasu zaopiekować się sobą. Spokojnie, przyprowadziłam eksperta.
Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać makijaż w pięć minut przy garach.
Wiki, jestem ciekawa, jakie triki przygotowałaś dla nas dzisiaj, żebyśmy zrobiły taki szybki makijaż, ale efektowny. Czekam na Twoje wskazówki.
Moim zdaniem przygotowałam na tyle fajne tipy i dla nas, i dla naszych widzów, że na pewno wykorzystają je do zrobienia świątecznego barszczyku.
Barszczyku?
Barszczyku.
No dobrze, dobrze, to jestem ciekawa. Czyli można jednocześnie gotować, mieszać barszczyk i robić sobie make-up.
I klepać sobie róż, dokładnie.
Dobra, to działamy.
<laughs>
Okej, od czego zaczynamy?
Myślę, że możemy zacząć od podkładu, bo pielęgnację mamy już nałożoną i przygotowałam dzisiaj właśnie Light Reflecting Foundation, który myślę, że już bardzo dobrze znasz.
No nie ukrywam, że marka NARS jest w moim sercu już od bardzo, bardzo dawna i uwielbiam te produkty, a w szczególności moja sucha skóra, która kocha właśnie takie pielęgnacyjne podkłady, bardzo się lubi z tym, z tą formułą.
To jest w ogóle podkład nie tylko dla suchych skór, chociaż jest rozświetlający, ma siedemdziesiąt procent pielęgnacji, to jest to podkład praktycznie dla każdego.
Ważne właśnie to, co robię, żeby go dobrze wstrząsnąć. Od razu jest też informacja na opakowaniu.
Oj tak. Tak, zdecydowanie. Shake well before use to jest <laughs> bardzo kluczowy element, z racji tego właśnie, że bardzo dużo tej pielęgnacji w środku jest, więc żeby pigment połączył się z samymi tymi pielęgnacyjnymi składnikami.
No dobra, to możemy chyba aplikować. Ja mam tutaj odcień Deauville.
Ja wybrałam sobie Mont Blanc, który jest przepiękny, neutralny, jasny i widzę, że już tutaj robimy dosłownie to samo <laughs> na naszych dłoniach.
Dobrze znamy te techniki aplikacji. Ja uwielbiam to, że właśnie te produkty można na szybko na nich zaaplikować przy pomocy dłoni.
Tak, dokładnie tak. Dlaczego podkłady NARS powinny być rozgrzane przed użyciem? To właśnie przez ten bardzo duży procent pielęgnacji w składzie. I słuchajcie, jeżeli podkład jest dobrze rozgrzany, o wiele lepiej stopi nam się ze skórą, żeby wyglądał po prostu jak druga skóra na tej twarzy, żeby makijaż nie był maską. Ja nie wiem, czy ty też tak masz zawsze, ja na przykład teraz przed przyjściem do ciebie mam tak, że jak zależy mi na czymś bardzo mocno, to skóra mi szwankuje i czasami pojawiają mi się wypryski.
Zdecydowanie tak mam, zresztą widać gołym okiem.
Czyli ta skóra się <laughs> buntuje przed każdym ważnym wyjściem, ale o czym chciałabym powiedzieć, co jest bardzo ważne, to to, że podkład Light Reflecting jest dermatologicznie przebadany, nie wiem, czy o tym słyszałaś, i ma w sobie taki składnik jak lilitruf japoński, który w Azji wykorzystywany jest jako produkt do leczenia trądziku i stanów zapalnych.
Mhm. Mm. No to nic dziwnego, że się lubię z tym podkładem, <laughs> tylko i wyłącznie kolejne potwierdzenie, że jest on dla mnie idealny.
No i ja uwielbiam to, że on wygląda bardzo naturalnie, delikatnie, świeżo, bardzo świetliście.
Używałaś kiedyś R C C pod oko?
No proszę Cię, kogo Ty pytasz? To jest jeden z moich od lat ulubionych korektorów.
No właśnie.
Zdecydowanie ze względu właśnie na to, jak pięknie kryje, pięknie wygładza, i też jest lekki i też pielęgnuje cudownie tą skórę pod okiem.
<laughs> Teraz mały quiz. Wiesz, jaki składnik pielęgnacyjny jest w tym korektorze?
A wiem. <laughs>
A jaki?
Mm, czyżby to był olej z pestek winogron?
Ding, ding, ding! Bardzo dobrze. <laughs> Widać, że się przygotowałaś na nasze spotkanie.
Tak, jako naczelna fanka Narsa y, znam kilka takich smaczków.
Dobra, chyba możemy nakładać, co?
Tak.
Ja akurat jeżeli chodzi o korektor, to jestem fanką pędzla, bo wydaje mi się to o wiele bardziej precyzyjne niż nakładanie palcem. Natomiast, nie zrozumcie mnie źle, jeżeli nie mam pędzla, nie mam gąbki, to też ten palec idzie w ruch, bo nie zabieram sobie krycia.
Ja też bardzo lubię aplikować pędzlem, ale dzisiaj zrobiłam sobie taki challenge, że chciałabym nałożyć wszystkie kremowe produkty dłońmi, żeby zobaczyć ten efekt. Dlatego też u mnie będą to palce. No ale po prostu ta formuła się tak roztapia pod palcami i tak przepięknie się wtapia w skórę. Każde narzędzie się tutaj sprawdzi świetnie.
Bardzo dobrze. <laughs>
Dobra, mnie już się zaświeciły oczki, bo chyba teraz wiem, na co przyszedł czas.
Teraz przyszedł czas na...
<laughs> Czyżby sticky?
Czyżby sticky, tak. I który kolor ty sobie dzisiaj wybierasz?
No ja już tutaj upolowałam mój ulubiony, czyli Swing i to jest przepiękny, taki e, chłodny, pastelowy róż.
Bardzo pasuje blondynkom ten odcień do niebieskich oczu, nawet jeżeli macie ciemniejsze włosy, to Swing to jest kolor y, dla Was. Natomiast ja tak nawiążę do tego barszczyku, o którym <laughs> wspomniałam na samym początku, bo ja bym bardzo chciała pokazać trochę bardziej kontrowersyjny odcień, którego klienci bardzo często się boją.
<laughs>
I jest to Fling, czyli już taki bardziej kolor podchodzący pod czerwienie.
To co, działamy? Powiedz mi, czy Ty masz jakąś konkretną technikę właśnie aplikacji tego produktu, która Ci się najlepiej sprawdza?
Działamy. Jeżeli chodzi o The Multipool, bo tak nazywamy te sticky, one są wielofunkcyjne, więc możesz ich używać nie dość, że na wiele sposobów, to też yy, na różne partie twarzy i do różnych zadań.
Ha, czyli dlatego właśnie skracamy sobie ten czas makijażu i robimy ten make-up tak naprawdę w kilka minut.
Dosłownie w kilka sekund nawet można powiedzieć.
Okej. I co, bezpośrednio na twarz, czy lepiej nałożyć najpierw na dłoń, czy od razu pędzelkiem?
Jeżeli chodzi o te sticky, to ja jestem jednak fanką rozgrzania produktu na dłoni bezpośrednio, żeby on już zaczął pracować z ciepłem naszego ciała.
Mhm.
E, tak jak wspominałam o podkładzie, tutaj również mamy pielęgnację i jest to olej z pestek brzoskwini.
Dobra, czyli Ty działasz znowu pędzelkiem, a ja dalej dłonią.
Zabieram sobie odrobinę tego produktu z dłoni na pędzel i po prostu go dotykam i ten produkt blenduje się sam.
Boże, ja mam efekt zmrożonego policzka, ja taki kocham po prostu, w szczególności właśnie e, zimą. To jest przepiękne, bardzo świeżo wygląda i dosłownie tak jak mówisz, wystarczy dotknąć, czy to pędzlem, czy to dłonią i to po prostu już się nałożyło. Wiki, ja widzę, że ty już, o, ty już poleciałaś na skronie, na powieki, a ja mam na razie tylko policzki.
Ja trochę, no jestem w gorącej wodzie kąpana, myślę, że jak większość naszych klientek chcę bardzo szybko zrobić swój makijaż, więc The Multiple sprawdzi się również do waszego makijażu oka. Jak ja robię, jak nakładam róż, bo tutaj Julka właśnie sobie doklepuje. Bardzo fajnie, jeżeli używacie pędzla, przy blendowaniu samego różu wjechać sobie delikatnie na powiekę. Dzięki temu mamy fajny, monochromatyczny look, no i nie musimy się już zastanawiać ani męczyć, co na te oczy nałożyć przed wyjściem z domu.
Ale to jest w ogóle też świetny trik, który daje taki efekt właśnie świeżości w makijażu i nawet jeżeli y, używacie też innych cieni, a dołożycie sobie odrobinę takiego różu, różu na powieki, to to powoduje, że cały makijaż się staje bardziej spójny, prawda?
Tak, dokładnie. Jakby macie już pełny makijaż zrobiony, możecie go sobie podrasować jakimś błyskiem, ale wszystko wygląda bardzo spójnie i do siebie pasuje.
Dobra, Wiki, nałożyłyśmy już na policzki, na powieki. Co jeszcze więcej możemy zrobić z tym produktem?
Oczywiście na usta. Na ustach jako pomadka będzie wyglądał rewelacyjnie, przez to, że ma satynowe wykończenie, to nie będzie wyglądał sucho, nie będzie podkreślał tej suchości na ustach.
Hmm, czyli pomadka.
Natomiast ja bardzo lubię rozklepać sobie róż właśnie na środek ust, a obrysować je konturówką albo po prostu zostawić je tak i nałożyć sam błyszczyk lub olejek.
Powiem szczerze, że teraz to jest, wiecie, jeszcze w trakcie procesu, ale ja już to widzę gołym okiem, że to jest najbardziej pożądany odcień, którego nie ma w pomadkach, a który po prostu cudownie wygląda z ciemniejszą konturówką. Wyobrażam sobie to, co mówisz, że obrysowane z tym odcieniem to będzie top.
Skoro mamy już cały makijaż, prawie cały makijaż twarzy zrobiony, to trzeba go jakoś utrwalić. Więc tutaj przychodzimy dzisiaj do Was z naszą hot nowością, edycją limitowaną. I tutaj Julka pokaże Ci taki puder, że nie będziesz miała nic do powiedzenia na jego temat. <laughs>
Okej, zaintrygowałaś mnie. No już samo pudełko mnie przyciąga zdecydowanie. Właśnie znowu ten oszroniony efekt.
Tak, opakowania są e, przecudowne i jest to limitowana kolekcja z Iris van Herpen, czyli taką projektantką mody ultra high fashion, e, która właśnie projektowała nam opakowania e, do kosmetyków, jak i te kartonikowe.
O wow. O wow. Ale co tu się dzieje? To jest jakaś po prostu zorza polarna na tym produkcie. Jest, nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest po prostu mnóstwo kolorów, taka tęcza ym, Z tego pudru. Jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało na twarzy. No i widzę ten taki delikatny, satynowy blask.
To jest dalej puder Light Reflecting, natomiast mamy w nim taką mozaikę, która nie dość, że będzie przepięknie rozpromieniała Twoją skórę, będzie delikatnie nadawała jej jednolity odcień, to on dalej jest transparentny, dalej ma działanie wygładzające i delikatnie rozświetlające skórę.
Możecie zobaczyć sami na połowie twarzy obłęd.
Tak, co jest bardzo ważne przy rozprowadzaniu tego w pudru, żeby go wtłaczać w skórę, prawda? Wciskać w pory. Dzięki temu on może tą skórę przepięknie wygładzić i to ta zabawa światłem, e, dzięki mice, która jest w składzie, e, będzie powodowała, że ta skóra będzie wyglądała nie dość, że na rozświetloną, to jeszcze na dodatkowo wygładzoną.
Mnie aż korci, bo u mnie zawsze na tym etapie wjeżdża mgiełka. Nie wiem, jak u Ciebie też.
U mnie też.
No to super. E, to pozwól, że <clears throat> ja już tutaj sobie zaaplikuję.
<laughs> Bardzo proszę, ja poczekam.
Och, uwielbiam to orzeźwienie.
Ona jest rewelacyjna. Ona ma przepiękny atomizer. On w ogóle tak brzydko nie pluje w twarz, tylko przepięknie oplata się taka mgiełka, świeża bryza.
Mhm. I ten zapach kokosa.
Ta mgiełka jest bez alkoholu, co jest bardzo ważne, ale dalej utrwala twój makijaż.
Coś jeszcze mnie tutaj zaintrygowało, te przepiękne opakowania białe.
Chyba coś, co się bardzo mocno świeci.
Mm-hmm. Okej, Wiki, to który odcień jest Twoim ulubionym?
Eros od razu, bez dwóch zdań.
Dobra, tak czułam, proszę uprzejmie. <laughs>
To jest taki przepiękny szampańsko-złoty, bo on jest idealnie wyważony, jeżeli chodzi o kolor, rozświetlacz, który będzie pasował i do jasnych karnacji, i do tych bardziej opalonych, ponieważ żaden z nich, nawet te ciemniejsze, nie mają bazy kolorystycznej w sobie.
O, wow, czyli nie będą przyciemniały kolorytu skóry.
Absolutnie nie.
No dobra, to ja zaryzykuję i polecę w takim razie z chłodnym różowym. I jest taki subtelny, nie jest nachalny ten blask.
Prawda? A jak patrzysz na niego w produkcie, to wydaje się być dosyć ciemny. Natomiast na skórze, nawet jasnej, tak jak nasze, wygląda przerewelacyjnie. Ja kocham rozświetloną skórę, kocham ten podkład, kocham ten puder. To zawsze jest u mnie w kosmetyczce, zawsze. No dobra, chyba czegoś nam brakuje na tych oczach. Skoro mamy już ten róż, ten rozświetlacz, jesteśmy takie rozświetlone, to ja bym tutaj zaproponowała zestaw świąteczny, który w ogóle jest w rewelacyjnej cenie, bo mamy tutaj dwie pełnowymiarowe maskary Climax, które kosztują tyle co jedna.
Wow! A, ale to jest super opcja, bo możemy oczywiście, jeżeli jest to nasza ulubiona maskara, sobie zakupić na zapas, ale też możemy się z kimś bliskim podzielić na przykład takim zestawem.
Dokładnie. <laughs> Ta maskara ma rewelacyjną formułę, ponieważ tak jak każdy produkt w Narsie, również ma w sobie pielęgnację.
Super.
Nie wiem, czy o tym słyszałaś.
Tak, słyszałam, że on, ona też zawiera właśnie składniki, które nawilżają rzęsy i one są cały czas takie elastyczne, prawda?
Tak, dokładnie tak. I te maskary mają w sobie również odżywkę do rzęs.
Ja akurat mam doklejone też kępki na górnej powiece i byłam ciekawa, czy ona mi nie poskleja tych rzęs moich właśnie z tymi kępkami, ale efekt jest bardzo ładny i mimo tego, że ma dość dużą szczoteczkę, to ja ją uwielbiam za to, że ona właśnie dociera do nawet najkrótszych rzęs i te dolne rzęsy spokojnie też pokrywa, nie sklejając ich.
No myślę, że takim najfajniejszym atutem dla klientów będzie to, że jest hipoalergiczna i wodooporna, czyli nie ospuje się, łatwo się zmywa, ale cały dzień zostaje na rzęsach.
Czyli słuchajcie, przy tych garach, jak tam Wam paruje ten barszcz, <laughs> albo przy wzruszeniach podczas y, wigilijnych życzeń, spokojnie się sprawdzi.
Przy tym barszczu. Dokładnie tak.
No dobra, już jestem ciekawa, żeby dopełnić te usta i nałożyć tą konturówkę do tego różu.
Wiesz, że NARS przecież nie ma takich konturówek klasycznych, cienkich, natomiast przygotowałam coś bardzo specjalnego na dzisiejszy odcinek, co już możecie znaleźć oczywiście w sklepach. I tutaj, Julka, koło Ciebie są dwa zestawy.
No wyglądają bosko i widzę, że są konturówki temperowane, czyli moje ulubione.
Tak. Czyli takie najbardziej prawilne konturówki, żeby zawsze były ostre. Czyli Ty wybrałaś zestaw z przepiękną brązowo-czekoladową konturówką, która jest w mojej torebce już, myślę... Z...
Poczekaj, bo ja nie wiem, czy dobry zestaw wybrałam do swojego różu, tak?
Tak, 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 tak.
On będzie mi pasował?
W sensie on będzie brązowy.
Dobra, Wiki, to y, ja myślę, że nie zawsze trzeba słuchać po prostu swojego przeczucia i przeznaczenia, jednak zamianka.
Przeznaczenia. Ja chciałam być miła, bo to jest mój ulubiony kolor. <laughs>
No widzisz, wyszło po prostu tak, jak powinno być.
Ja mam przepiękny zestaw z brązową konturówką, taką przepiękną czekoladą i naszym przepięknym błyszczykiem w odcieniu Nympho, czyli takim kawa z mlekiem, taki bardzo delikatny brązik.
Mhm. No, jest cudowny, ale no do mojego dzisiejszego looku zdecydowanie ta wersja kolorystyczna bardziej pasuje.
No jakbym cię puściła z tą konturówką, którą teraz nakładam.
Ja bym to czuła, tylko wiesz co, ten błyszczyk nie do końca mi tutaj się wpasował. Jeżeli byłby taki pudrowy róż, to myślę, że fajnie by się to obroniło z tą, w kontraście z tym brązem.
<laughs> Ale brakuje takich brązowych zestawów, no brakuje.
No i właśnie to jest to, za co ja kocham e, takie konturówki strugane, dlatego że one dają mnóstwo możliwości i tak jak u Ciebie można stworzyć taki efekt mega doprecyzowanych, po prostu pięknie wyrysowanych ust, bądź też z łatwością rozetrzeć szybko tą, e, tą kredkę i stworzyć taki bardziej rozdymiony efekt.
Dosłownie, bo one są bardzo masełkowe, więc dopóki sobie z nimi pracujecie, ona sunie bardzo łatwo i przyjemnie po tych ustach, ale jak zastyga, to już naprawdę fajnie się trzyma.
No to teraz tylko dopełnić błyszczykiem i make-up mamy gotowy. Dobra, Wiki, czyli tak podsumowując jeszcze na szybko, te produkty zdecydowanie są multizadaniowe, mają bardzo dużo w sobie pielęgnacji. Co jeszcze byś dodała do tego?
Że są bardzo łatwe w użyciu, więc są dla każdego.
Czyli tym bardziej możecie być pewni, że w te pięć minut na szybko przy garach <laughs> zrobicie ten makijaż wigilijny bez problemu.
Dokładnie tak. To, czego możemy życzyć na koniec?
No chyba tego pysznego barszczu.
Smacznego. <laughs>